I powiem tak, że tutaj ja kiedyś jak tam chodziłem na religię, to tam czytałem coś o jakimś skarbie, nie? Tam było napisane, że znalazł skarb i ten skarb miał rozdać. Mówię, wariat. <laughs> Znalazł, no to dla mnie, jak coś znalazłem, to dla mnie, nie? Ale jak tutaj przyszedłem do tej wspólnoty, to zobaczyłem pierwsze, to było w latach 80. I pierwszego chciałem od razu teścia, żeby teściu wytrzeźwiał, nie? I teściu powiedział, ja mówię, teściu, ja byłem razu parę lat już po wyjściu z więzienia i on do mnie mówi, ty, jak ty zwariowałeś, to znaczy, że ja mam zwariować, nie? Jak chcesz, to se nie pij, ale ten, bo ja tak chciałem, żeby on też, żeby zrozumiał, nie? Ale teraz dopiero, wiecie, no niedługo będzie 40 lat, po 40 latach ja rozumiem to, co jak teraz są osoby, no, że tam mówimy, o, może zostanie, może nie zostanie. Dlaczego, nie? Ja wam powiem taki prosty przykład, no już nie będę mówił o alkoholu. Ja tutaj kiedyś przyprowadziłem chłopaka z Wordu, bo tam miałem spikerkę i tam na tych pierwszym do mnie podszedł i mówi, ty, bo ja tak naprawdę jestem na tym twoim wykładzie nawalony. <laughs> Przychodzę tutaj na tę reedukację, wiesz, tak dalej, chciałbym spróbować. No i tam zaczęliśmy robić program tego. Ale przedtem jeszcze inny mój podopieczny miał zabrane prawo jazdy, zaczął jeździć bez prawa jazdy. Ja mówię, poczekaj, zrobimy program i zaczniesz jeździć. I w końcu zrobił te prawo jazdy, ale ja nie mogłem zrobić prawa jazdy. Już miałem zabrane prawo jazdy prawie 12 lat i nie mogłem zrobić, nie? I tak mówię tak, jeden zrobił, drugi zrobił, ale kiedy ja zrobię, nie? I taka Ula chodzi, ona tam namawia na te spikerki i mówi, może ktoś poszedł do tego Wordu właśnie ten. I słuchajcie, jak ja tam poszedłem raz, drugi, trzeci, przechodziłem tutaj tego chłopaka i po którymś razie ja w końcu zdałem prawo jazdy, nie? Czyli znowu po raz wtóry się przekonałem, że jeśli coś otrzymałem, otrzymam wtedy, kiedy coś dam z siebie, nie? I dla mnie, człowieka, który nie potrafił nic zrobić bezinteresownie, To po prostu te z tym skarbem, ja nie mogłem tego tyle lat zrozumieć, ale teraz wierzcie mi, teraz coraz bardziej to do mnie dochodzi, że ja nawet nie muszę mieć efektów. Nie? Ten mój przyjaciel, co mu oddali te prawo jazdy, na 8 kroku zapił w Niemczech. <clears throat> Nie mam z nim kontaktu, ale powiem wam, że samo to działanie, samo to, że ja chcę komuś pomóc, to wystarczy. Nie? Bo to jest tak jak z sianiem. Nie? My teraz siejemy tu wszyscy, ale który z was załapie? Ja jak przyszedłem do tej wspólnoty, to się mówiło, że na 100% zostaje 16%. Nie? No i ja się znalazłem w tych 16%. I może to jest dla mnie ten wielki cud i jestem za to bardzo wdzięczny i dziękuję, że mogę to dzisiaj powiedzieć i sobie uświadomić. Dziękuję.
Dziękuję.